Do ponad 400-kilometrowego lotu paralotniarz spod Lublina przygotowywał się 8 lat. W końcu w czerwcu udało mu się pobić rekord Polski z dystansem ponad 380 km. Nie nacieszył się nim jednak długo. 2 dni później inny paralotniarz przeleciał 405 km.
Zawziąłem się, poleciałem tym razem 438 niecałe. No bywało różnie, bo można zauważyć na śladzie mojego lotu, że dwa razy spadłem bardzo nisko. Niestety zgodnie z prognozami to wysokie zachmurzenie zaczęło z nad Niemiec wchodzić, chwilami odcinało nam dopływ promieni. No ale na szczęście udało mi się i za pierwszym razem wyratować z 200 metrów, kolejnym razem z 90, a później było już naprawdę dobrze, że tak powiem bezstresowo. No a pierwsza połowa była raczej trudna.
Paralotniarze korzystają z korytarzy termicznych, czyli mas ciepłego powietrza, które unoszą ich w górę. W tej części Polski mamy ku temu korzystne warunki pogodowe.
Z Piły latamy daleko. Zupełnie normalnym jest przelot na 350 km.
Nowy rekord jest dłuższy o ponad 80 km. Paralotniarz wystartował z pilskiego lotniska o 9:20, a lot zakończył dopiero pod białoruską granicą w miejscowości Boratyniec Ruski o 18:40. W powietrzu spędził więc nieprzerwanie 9 godzin i 20 minut. Mężczyzna leciał ze średnią prędkością 47 km na godzinę.
Tego dnia były rewelacyjne warunki startu stąd. To jest bardzo uzależnione od kierunku wiatru, jego siły i Piła w tym dniu była miejscem rewelacyjnym. Zresztą Piła ma doskonałe właściwości termiczne i w przyszłości będzie to miejsce, które będzie się zajmować zarówno szybownictwem, jak i paralotniarstwem na najwyższym poziomie.
Czego przedsmakiem jest wyczyn Łukasza Prokopa. Choć wiatr był sprzyjający, to istotne są także umiejętności paralotniarza. Wraz z nim startowało dwóch kolegów. Nie dolecieli tak daleko jak rekordzista.